Witam w Wetlinie, w samym sercu Bieszczad. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o Bieszczadzkiej Kolejce Leśnej. Rzeka, którą za mną słyszycie, to Górna Wetlinka. Po waszej lewej stoi most, dzisiaj już nieużywany. Używała go właśnie Bieszczadzka Kolejka Leśna, aby zabierać drewno z tamtych okolic przez Wetlinę, Smerek, Cisną do Nowego Łupkowa, aby tam przeładować na kolej normalną.
No dobra, wszystko spoko, ale jak to się zaczęło? Już odpowiadam. W 1872 roku oddano do użytku linię normalnotorową z Przemyśla do Łupkowa. Myślano o dalszej rozbudowie linii w kierunku Cisnej, jednak górskie warunki terenowe nie pozwoliły na to. W 1890 roku założono spółkę akcyjną budowy i eksploatacji kolei lokalnej Nowy Łupków Cisna. W tym samym roku zaczęto budować tą linię, a budowę zakończono 8 lat później. I teraz ktoś powie, po co kolej w tak mało zaludnionym terenie? Otóż służyła ona do przewozu drewna z właśnie Cisny, okolic z Bieszczad Zachodnich do Nowego Łupkowa i tam na kolej i w głąb kraju, czyli Austrii. Linię tę zaprojektował polski architekt Albin Zazula. Miała ona podkłady dębowe oraz rozstaw szyn 750 mm. Do budowy mostów, tuneli oraz przepustów ściągnięto z włoskich kamieniarzy z wtedy austro-węgierskiego Trydentu. Niektórzy po zakończeniu robót osiedlili się już w Bieszczadach na zawsze. Stację Cisna ulokowano w przysiółku Majdan. Tam też umieszczono budynki stacyjne, magazyny, parowozownię oraz mieszkania dla pracowników. W 1904 roku dobudowany prywatny, niezwiązany z kolejką, odcinek prywatny do Kalnicy. Około 1908 roku dobudowano odgałęzienie do Beskidu, ponieważ firma
Holzhandels AG
Wykupiła tam lasy. Wraz z biegiem czasu wzdłuż linii zaczęły powstawać tartaki. Dziennie kursowały dwa pociągi osobowo-towarowe oraz dodatkowo pociągi z drewnem. Pierwsze miesiące Wielkiej Wojny na bieszczadzkiej kolejce przebiegły raczej spokojnie. Jesienią 1914 roku nastąpił odwrót wojsk austriackich z terenu Bieszczad, przez to kolejka przestała kursować. Wkraczające wojska rosyjskie były zainteresowane tą kolejką, ponieważ stan bieszczadzkich dróg pozostawiał wiele do życzenia. W czerwcu 1915 roku wojska austriackie wróciły do Bieszczad i ponownie uruchomiły linię Nowy Łupków-Cisna, która do końca wojny służyła wyłącznie celom wojskowym. Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości w 1918 roku kolej trafiła pod zarząd Polskich Kolei Państwowych do Dyrekcji Okręgowej we Lwowie. Prawie dwukilometrowy odcinek pomiędzy Balnicą a Solinką znalazł się za granicą słowacką i polskie pociągi jeździły po nim tranzytem, eskortowane przez Straż Graniczną, aż do 1938 roku, kiedy to Polska wymogła na Słowacji korekty granic. Udało się to i przez co kolej była całkowicie na terenie Polski. W bliżej nieokreślonym czasie, około połowy lat 20., dołączono także prywatny odcinek z Majdanu przez Liszną w kierunku Roztok Górnych, sięgającym w 1927 roku 8 km. Został też on około 10 lat później zlikwidowany. Dodatkowo zlikwidowano też prywatny 5-kilometrowy odcinek ze Strubowisk do Kalnicy. Podczas II wojny światowej kolej przejęła Ostbahn. Była ona dość intensywnie użytkowana i też częściowo zmodernizowana. Przekuto ją z dotychczasowych 760 mm na dzisiejsze 750. Oprócz pociągów z drewnem jeździły również dwie albo nawet trzy pary pociągów osobowych. Podczas walk Niemców z Armią Czerwoną oraz z partyzantami UPA infrastruktura kolei uległa zniszczeniu. Tory zostały rozebrane albo nawet skradzione, a część podkładów wykorzystano na budowę pali lub opału. Po wojnie zaczęto odbudowywać bieszczadzką kolejkę leśną. Te pociągi uruchomiono dopiero w 1950 roku. Po opustoszeniu Bieszczad wobec akcji Wisła PKP nie były zainteresowane przejęciem tej linii, więc została ona oddana Lasom Państwowym.
W 1959 roku do Bieszczadzkiej Kolejki Leśnej wcielono prywatny odcinek Potockiego z Nowego Łupkowa do Rzepedzi. A dlaczego do Rzepedzi? Ponieważ tam wybudowano kombinat leśny.
Wobec starej linii wybudowano nową, niżej położoną linię Majdan Cisna Dołżyca Przysłup Wetlina Moczarne o długości prawie 37 km. Wtedy to sieć miała swoją świetność, ponieważ długość sieci wyniosła aż 73 km.
Dopiero od lat 60. na bieszczadzkiej kolejce funkcjonował ruch pasażerski. Co ciekawe, była ona wtedy najwyżej położoną linią kolejową w Polsce i również jedyną taką, która nie była używana przez polskie koleje państwowe. Ze względu na rozwój motoryzacji kolej stała się już nierentowna. Też kryzys lat 80. i 90. pogorszył sytuację. Lasy państwowe oddały tą kolejkę nadleśnictwu Cisna. To nadleśnictwo mocno zredukowało zatrudnienie, a w 1994 roku odbył się ostatni kurs kolejki.
Jesteśmy na stacji w Przysłupiu. Tutaj kończą bieg pociągi z Majdanu.
Obecnie tylko na tym odcinku kursują pociągi turystyczne Bieszczadzkiej Kolejki Leśnej. W tamtym kierunku jest Wetlina oraz jej okoliczne lasy. Stamtąd wieziono drewno do Nowych Łupek za Majdanem. Razem trasa miała 73 km. Jednak dzisiaj ostały się tylko 23. Widać to na przedstawionej na ekranie mapie. Na zielono są zaznaczone odcinki, gdzie dzięki Fundacji Bieszczadzkiej Kolejki Leśnej kursują nadal pociągi turystyczne. Na czerwono zaznaczono odcinki, które już nie kursują. Zaznaczyłem też most nad Górną Solinką, który udało mi się nagrać. I to już koniec filmu. Dzięki za oglądanie. Zachęcam do komentowania, łapkowania, subskrypcji. W komentarzach możecie podrzucać pomysł na film. Zapowiadam nową serię.
Zawsze chciałem to zrobić.